Jezus Maria, Jasiek, patrz, jakielo je kolejka po tã rybã. Co ôni jōm darmo dajōm, czy co? Nie będziemy tu stać do rana. Jŏ tu mōm dobrodziejstwo. A sie zagrzeć, trzimoj. Dupnij ze jednego, no. Musimy coś wymyślić, przecież nie będziemy tu tyle stali. Słuchaj, Jasiek, jŏ mōm plan. Udoj, ze zemdlołeś, rozumiesz? Jŏ polecę na przodek kolejki. Jasiek, kurwa, mdlej. Jezus Mario, chłop mdleje! Pomocy, ratunku! Leży jak plan pięcioletni! Przypatrzcie się! Słuchajcie, jŏ niy wiym, co tam sie stało. Jakiś chłop leży. Poproszę rybę na święta, no. A fileta trza mi, słuchajcie. To pani może dość sztyry. Sztyry kawałki tego fileta i dość. A czy u pani można zapłacić zbliżeniowo? Tu mōm jakiś cash. Płacę z góry jak mało który. Dziękuję bardzo. Nie ôcudził sie tyn chłop? Nie polewajcie go wodōm, jŏ mōm tu takie, słuchajcie, jŏ go tu zaraz ôcudzę. O! Jasiek, wstawaj, nie trzymaj! Widzicie, już jest żywy! Jak sie czujesz, dobrze, syćko? Nie, ty spadłeś jak z mięte 20, Jasiek! Mōmy już rybę, idziemy do chałupy, hemoj!